Sprawdź, jaki wytrzymały telefon do pracy kupić. W naszym zestawieniu proponujemy mocne telefony z obudową odporną na upadki, uderzenia, wodę i kurz. Jeśli chcesz mieć dobry telefon na budowę, biwak, wycieczkę czy wakacje w plenerze, to dobrze trafiłeś. To tani telefon roboczy, kompromis pomiędzy wytrzymałością i dość niską ceną. W końcu mowa tu o propozycji do 1000 zł. Mimo tego obudowa spełnia wymogi normy IP68. Ma gumę na krawędziach, która zapewnia amortyzację wstrząsów i upadków. Pozwala też na pracę urządzenia w skrajnych temperaturach od 70 stopni Celsjusza do minus 55 stopni Celsjusza. Jeśli chodzi o wnętrze, producent preinstalował tu system Android 10. Zastosował też procesor MediaTek Helio P22 i co bardzo ważne 6 GB pamięci RAM. W realizacji podstawowych zadań, jakie można stawiać przed smartfonem z tego przedziału cenowego, sprawdza się naprawdę dobrze. Z powodzeniem posłuży do kontaktów, sprawdzania poczty e-mail czy wykonania prostego zdjęcia. Ma solidną baterię 5180 mAh i może być wykorzystywany również do płatności zbliżeniowych, bo posiada moduł NFC. Smartfon, który łączy wytrzymałość z elegancją obudowy, przynajmniej jeśli chodzi o tę kategorię sprzętu. To jeden z najsmuklejszych tego typu produktów z obudową o grubości 9,69 mm. Nie zaskakuje super parametrami wydajnościowymi, ale nie jest to tutaj najistotniejsze. A dostęp do przyzwoitej funkcjonalności komunikacyjnej i niezłej jakości zdjęć. CAT S52 wyposażony jest w czytnik linii papilarnych na pleckach obudowy. Ta z kolei pozostaje zgodna z normą IP68, a także MIL 810G, którą w tym przypadku należy rozumieć jako odporność na wilgotność, mgłę solną, wstrząs termiczny oraz drgania kategorii czwartej. W przypadku CAT S52 płacimy sporo za renomowaną markę, ale też gwarancję. CAT S62 Pro to już elita wśród odpornych telefonów. Podobnie jak poprzednik, wyróżnia się wbudowaną kamerą termowizyjną FLIR Lepton 3,5, która znacząco zwiększa funkcjonalność i może przydać się wszelkiej maści inżynierom, zwłaszcza w budownictwie czy podczas testów sprzętów i analizowania rozchodzenia się ciepła. Oczywiście CAT S62 Pro jest też odpowiednio wytrzymały, zniesie upadki, skrajne temperatury, silne promieniowania elektromagnetyczne czy kurz i wodę. Podobać może się też pozostała specyfikacja i ogólnie działanie smartfona. Ma solidny procesor Qualcomm Snapdragon 660, 6 GB RAM i 128 GB przestrzeni na dane, które można rozbudować o kartę microSD. Jak przystało na sprzęt do zastosowań profesjonalnych, producent przewidział funkcję Dual SIM oraz moduł łączności NFC.
Jeśli uważacie, że pojęcie wzmacniany i dobre parametry wydajnościowe nie idą ze sobą w parze, to możecie zmienić zdanie po lekturze specyfikacji Ulefone Armor 7. W tym smartfonie nie zabrakło NFC, a jest także pojemny akumulator 5500 mAh, 8 GB RAM i 128 GB pamięci wbudowanej, chipset Helio P90 oraz wyświetlacz 6,3 cala o rozdzielczości 1080 na 2340 pikseli. Gdy do tego dodamy potrójny aparat na tylnej ściance z głównym modułem 48 megapikseli, to aż chce się go wziąć do ręki i wypróbować. To wszystko przy zachowaniu wytrzymałości zgodnej z IP69K. Literka K oznacza odporność na podniesione ciśnienie strumienia zalewającej wody oraz MIL STD 810G. Samsung Galaxy Xcover Pro najbardziej z całego wskazanego tu grona przypomina standardowe smartfony, zarówno wyglądem, jak i gabarytami. Mierzy 9,9 mm grubości przy wadze 217 gramów. Mimo tego też jest w stanie wiele znieść. Konstrukcja spełnia normy MIL STD 810G oraz IP68. Obudowa jest antypoślizgowa, a ekran można obsługiwać także w rękawiczkach. Samsung Galaxy Xcover Pro ma dwa przydatne przyciski Xcover Key z opcjami personalizacji i podwójną latarkę LED. Zastosowany tu procesor Exynos współpracujący z 4 GB RAM to może nie dość porywający, ale dość solidny zestaw wystarczający do w pełni komfortowej obsługi systemu i większości aplikacji. Dobrze wypada tu zaplecze komunikacyjne. Producent zadbał o Bluetooth 5.0, Wi-Fi AC, NFC oraz Dual SIM. Dajcie znać w komentarzach, jaki wytrzymały telefon jest najlepszy według Was.